Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Let's move on from verse five.
Przejdźmy do wersetu piątego.
And he is the perfect Father who leads us all,
A On jest doskonałym Ojcem, który prowadzi nas wszystkich.
works through us all,
Działa przez nas wszystkich i mieszka w nas wszystkich.
and lives in us all. I'm not going to talk about the first statement that he's the perfect Father,
Nie będę mówił o pierwszym stwierdzeniu, że On jest doskonałym Ojcem,
because we already talked about this in the third chapter.
bo mówiliśmy już o tym w trzecim rozdziale.
But I like to talk about the statement where Paul says he leads us all.
Chciałbym jednak porozmawiać o stwierdzeniu, w którym Paweł mówi, On prowadzi nas wszystkich.
If it's a truth of the Bible that the Father leads us all,
Jeśli prawdą biblijną jest to, że Ojciec prowadzi nas wszystkich,
then why do we worry about our future?
to dlaczego martwimy się o naszą przyszłość?
Why on earth are we stressed about the tomorrow if we have a good Father that's perfect and leads us?
Dlaczego u licha stresujemy się jutrem, skoro mamy dobrego Ojca, który jest doskonały i nas prowadzi?
You know why?
Czy wiesz dlaczego?
I will answer the question for you.
Odpowiem ci na to pytanie.
Because we do not from all of our heart trust in the perfect Father that leads us.
Ponieważ nie ufamy z całego serca doskonałemu Ojcu, który nas prowadzi.
Think, if the Bible promises that the perfect Father leads us,
Pomyśl. Jeśli Biblia obiecuje, że prowadzi nas doskonały Ojciec,
why do I think I have to figure out every detail about tomorrow?
dlaczego myślę, że muszę zadbać o każdy szczegół dotyczący jutra?
The God who doesn't micromanage my life
Bóg, który nie zajmuje się mikrozarządzaniem mojego życia,
leads every little detail as long as I trust him and surrender to him.
prowadzi każdy najmniejszy szczegół tak długo, jak mu ufam i poddaję się mu.
You know, I like to think about God as a father in a kind of a natural way.
Lubię myśleć o Bogu jako o Ojcu w naturalny sposób.
And I will explain that to you.
I wyjaśnię ci to.
Having raised three boys,
Wychowałem trzech chłopaków.
I raised my boys in a way that they've become just very uh, independent people who think for themselves.
Wychowałem ich w taki sposób, że stali się bardzo niezależnymi ludźmi, którzy myślą samodzielnie.
But it was never difficult for my sons to figure out what I want them to do.
Ale moim synom nigdy nie było trudno dowiedzieć się, co chcę, aby oni robili.
Can you imagine if I would hide what I want my boys to do from them?
Czy możesz sobie wyobrazić, że ukrywam przed moimi synami to, co chcę, by robili?
I would never do that.
Nigdy bym tego nie zrobił.
I made it very clear what I want them to do.
Jasno mówię, czego od nich oczekuję.
Today they are adults.
Dzisiaj już są dorośli.
Two of them are married.
Dwóch z nich jest żonatych.
And I still express my desires very clearly to them.
I nadal bardzo jasno wyrażam im swoje pragnienia.
When I visit them, I tell them,
Kiedy odwiedzam ich, mówię im:
hey, look, son, I want you to take me to that restaurant because I really like that.
hej synu, chcę, żebyś zabrał mnie do tej restauracji, bo naprawdę ją lubię.
I want you to take me to that brewery because they have so many varieties of beer. It's really nice.
Chcę, żebyś zabrał mnie do tego browaru, ponieważ mają tam wiele odmian piw, to naprawdę fajne.
Can you imagine I, as the father, and I'm not the perfect father,
Czy możesz sobie wyobrazić, że jako ojciec nie jestem idealnym ojcem?
I go to the house of my son,
Idę do domu mojego syna, a on pyta:
and then my son says, Dad, which restaurant would you like to eat tomorrow?
tato, w której restauracji chciałbyś jutro zjeść?
And I will tell my son, well, that's for you to discover.
A ja bym odpowiedział: no cóż, to ty musisz to odkryć.
I will keep this hidden in my heart, and I will give you some hidden clues over the next two days.
Ukryję to w swoim sercu. I dam ci kilka ukrytych wskazówek w ciągu najbliższych dwóch dni.
And then you figure it out.
A potem ty musisz to rozgryźć.
And don't take me to a restaurant I don't like.
I nie zabieraj mnie do restauracji, której nie lubię.
My son would say, Dad, you've become very weird.
Mój syn powiedziałby: tato, stałeś się bardzo dziwny.
I think the northeast of Brazil is not doing you good.
Myślę, że północno-wschodnia Brazylia źle na ciebie wpływa.
The Bible promises not only that the Father is perfect, but he leads us.
Biblia obiecuje nie tylko, że ojciec jest doskonały, ale także, że nas prowadzi.
The Lord is my shepherd.
Pan jest moim pasterzem.
He makes it very hard for me to figure out where the waters are.
On sprawia, że bardzo trudno jest mi zorientować się, gdzie są wody.
And he makes it very hard to figure out where the green pasture is.
I sprawia, że bardzo trudno jest mi odkryć, gdzie jest zielone pastwisko.
And I constantly suffer lack because I can't find the green pasture.
Więc ciągle cierpię niedostatek, ponieważ nie mogę znaleźć tego zielonego pastwiska.
No, the Lord is my shepherd. He leads me into green pastures.
Nie, Pan jest moim pasterzem i On prowadzi mnie na zielone pastwiska.
Do you know what I found in my life?
Czy wiesz, co odkryłem w swoim życiu?
The more I rest in him,
Im bardziej w Nim spoczywam,
just trust that his leadership is perfect,
ufając, że Jego przywództwo jest doskonałe,
the more there are no hidden things in my life.
tym bardziej nie ma żadnych ukrytych rzeczy w moim życiu.
The more everything just fits perfectly together.
Tym bardziej wszystko idealnie do siebie pasuje.
But you know, here is the important thing for you to understand.
A oto ważna rzecz, którą powinieneś zrozumieć.
Father is perfect, and the Father leads you.
Ojciec jest doskonały i Ojciec cię prowadzi.
But the Father will never force you to follow him.
Ale Ojciec nigdy nie zmusi cię, byś za nim podążał.
The Father will never violate your free will not to trust him to be led.
Ojciec nigdy nie naruszy twojej wolnej woli, by mu ufać, by być prowadzonym.
He will never do that.
Nigdy tego nie zrobi.
So if you choose not to trust him to lead you, you're not going to experience his leadership.
Jeśli więc zdecydujesz się nie zaufać mu, że cię poprowadzi, nie doświadczysz jego przywództwa.
If you don't believe that a good father will actually lead you to the right place and in the right direction,
Jeśli nie wierzysz, że dobry ojciec poprowadzi cię we właściwe miejsce i we właściwym kierunku,
you will not experience the Father leading you.
nie doświadczysz jego prowadzenia.
Some Christians believe that God is not a perfect father. He has not been leading me at all.
Niektórzy chrześcijanie wierzą, Bóg nie jest doskonałym ojcem, w ogóle mnie nie prowadzi.
Could it be that you stubbornly refused to follow his leading?
Czy to możliwe, że uparcie odmawiałeś podążania za jego prowadzeniem?
Or could it be that you simply didn't trust him that he would lead you?
A może po prostu nie ufałeś mu, że cię poprowadzi?
Make the choice today that you trust his leadership.
Dokonaj dzisiaj wyboru, że zaufasz jego przywództwu.
You will be just fine.
A wszystko będzie dobrze.
See you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.